Film, nagranie to chciałbym dedykować światłu. Czym dla mnie jest światło? Światło jest energią, która w momencie, kiedy człowiek kocha, zrobi coś dla drugiej osoby, mówi prawdę, wtedy on jest w stanie czuć takie samo zadowolenie, że to, co zrobił, jest słuszne. To jest ta energia boska, która mieszka w nas. Człowiek na nią nie musiał sobie zasłużyć, tylko jest to dziedzictwo od naszego Ojca, który mieszka w niebie. Dlaczego człowiek został stworzony i jak sobie to wyobrażam? Stworzenie człowieka jest bardzo dziwne. Opierając się na mitach sumeryjskich, istoty, które przybyły na naszą planetę Anunnaki, po zniszczeniu swojego poprzedniego wymiaru, poprzedniej planety, przybyły tutaj i od razu mogły coś wydobywać, coś, co było im konieczne do przetrwania, czyli jak gdyby rodzaj energii, która była im niezbędna do życia. I teraz, jeżeli my postrzegamy pryzmat tylko przez materię, to szukamy ropy, złota, gazu. Jednak to może być coś dużo wyższego. Jeżeli oprzemy się na tym, co mówił Hermes Trismegistos, czyli że świat jest mentalny, czyli że wszystko jest jak gdyby w umyśle, jak gdyby myślą. I od razu dodamy do tego wzór Alberta Einsteina E równa się mc kwadrat i przekształcając ten wzór względem masy, bardzo szybko dostrzeżemy, że masa równa się energia przez współczynnik stały, przez jakąś liczbę. Mówi nam to o tym, że masa jest energią, czyli że wszystko wkoło nas jest energią, a materia jest również energią. I tutaj mamy do czynienia z całkowitym światem trzech wymiarów.
Człowiek uwięziony w trzech wymiarach, w materii, nie używając tylko tej maszyny ciała, oka, mózgu, jest w stanie tylko zobaczyć część tej energii. Tak jak jesteśmy w stanie zobaczyć tylko część fali elektromagnetycznej, czyli światła, usłyszeć część dźwięków. Ten świat jest dla nas bardzo ograniczony. Jednak należy dodać, że człowiek nie do końca jest istotą materialną, gdyż to, o czym mówiłem na początku, to poczucie, kiedy zrobi coś dobrego, kiedy kocha, kiedy wierzy. Są to odczucia już spoza trzech wymiarów. Wypowiadając się o energii, nie wolno nam zapomnieć o prawie zachowania energii, czyli energia nigdy nie przestaje istnieć. Może się przemieniać w coś innego, jednak nigdy jest niezniszczalna. Samochód wjeżdżając w drzewo uderza z nie. Energia kinetyczna zamienia się na energię dźwiękową, na energię być może świetlną. I zawsze w jakiś sposób to wszystko będzie podążać, ale energia jest niezniszczalna. Czyli ten pierwiastek Boży, który mieszka w nas, jest on pokrótce niezniszczalny. Jesteśmy istotami wiecznymi. Teraz, wracając do mitów sumeryjskich, z reguły w panteonie ich bogów, który panteon wszelkich mitów jest bardzo do siebie podobny, jest dwóch braci na czele. Enlil i Enki. Enlil utożsamiany z Jehową. I Enlil, Bóg, który jak gdyby oczekuje od człowieka czci.
I jest on podobny do Boga starotestamentowego. Cokolwiek człowiek robi, może być nagrodzony tylko w trzecim wymiarze. Czyli wasze pokolenie nigdy nie zginie, będziecie żyli w dobrobycie i tak dalej. I to jest Bóg Żydów, który prowadzi przez trzy wymiary, daje zasady, jak żyć, jednak nie mówi o niczym innym. On potrzebuje człowieka prawdopodobnie właśnie do tego, żeby pozyskiwać od niego energię. Czcijcie mnie. Ja jestem Bogiem zazdrosnym. Ja jestem Bogiem jedynym. I teraz, skoro jest Bogiem jedynym, to o kogo ma być zazdrosny? Chciałbym teraz troszeczkę zahaczyć o książki Roberta Monroe. Robert Monroe mówi o luszu. Lusz jest to energia, która wydobywa się z człowieka w momentach, kiedy na przykład ktoś z nami się umówi i on nie przyjdzie i nam jest tak przykro i coś sobie myślimy o nim złego i tak dalej. I nagle i nie zadzwoni, ni nic. I nagle on dzwoni, że samochód się zepsuł, czy coś. I wtedy wydobywa się z nas takie uczucie pozytywne względem niego. Trochę przypominające nawet czasami miłość. Jest to lusz. I jest to po prostu energia, którą my wytwarzamy. A teraz jeszcze bardzo często jest powiedziane, że człowiek będzie rządził aniołami, że anioły będą podległe człowiekowi. Jak to rozumieć? Istoty, które nigdy nie opuściły tego wymiaru, które są tutaj z człowiekiem, one uważały się za istoty boskie, jak najbardziej, i posiadały światło. O tym mówią nam apokryfy. Apokryf Jana, odnaleziony w Nag Hammadi.
I stworzyli człowieka. W mitach sumeryjskich jest wiele prób od Neandertalczyka, którego grupa krwi to 0 RH-, duży, ścięte czoło, jednak bardzo słabe brak kory przedczołowej, bardzo słabe zapewne myślenie abstrakcyjne. Ciężko też to wyrazić, bo jednak jesteśmy bardzo wymieszani i bardzo często patrząc na osoby z wysoko rozwiniętym tą korą przedczołową, czegoś ewidentnie one bardzo często zachowują się tak, jakby nie były w stanie niczego wymyślić i jakby tylko miały w sobie, musiały słuchać, nie rozumiały tego świata. Taki sposób myślenia troszeczkę robotyczny. Przechodząc dalej, czyli posługując się apokryfami, bogowie wdmuchują w człowieka światło, możliwość tworzenia. I tutaj bardzo ważne jest to, że człowiek posiada 7 czakr. Czakrę oczywiście podstawę, czyli dającą mu życie. Wydaje mi się, że życie w trzecim wymiarze. Czakrę sakralną, czyli odpowiedzialną za to, że pożądamy drugiej energii. Trzecią solar plexus, czyli asertywność, że jesteśmy ważni. I to są czakry, które posiadają istoty bardziej, wydaje mi się, że potomkowie Kaina, Kainici. Nie posiadają oni wyższych czakr, czyli czakry serca, która jest odpowiedzialna za miłość. Za miłość nie taką rodzicielską, ale no po prostu za miłość. Czakry gardła, mówienia prawdy i kontaktu ze światem.
Żeby ją otworzyć, należy jak najwięcej posługiwać się prawdą. I tutaj wiele osób zawsze mówi, że nie jest możliwe niekłamanie. Niestety, ale chyba w jakimś stopniu muszę się z tym zgodzić. Tylko że Jezus w którymś z apokryfów mówił: nie musicie być lepsi ode mnie, wystarczy, że będziecie mnie naśladować. Pięknym w życiu człowieka jest też to, że upadamy, że nie radzimy sobie z naszymi słabościami, bo nie jesteśmy, mistrz był przed nami. I teraz kolejna czakra to czakra trzeciego oka. Za intuicję. Za intuicję, ile razy człowiek czuje, że kogoś spotka i właśnie tą osobę spotyka. Ile razy myśli o kimś i ją spotyka. Ile razy czuje coś, że coś się wydarzy, że gdzieś ma pójść i to się dzieje. No i ostatnia czakra to jest czakra korony. Czakra, która łączy nas z Bogiem. Wydaje mi się, że ją otwiera się przez medytację, przez ciszę i przez słuchanie tego głosu. I idąc dalej całym tym torem, jeżeli idąc dalej całym tym torem, jeżeli byśmy byli tylko pożywką dla innych istot, a właściwie nasza energia, bo bardzo łatwo zobaczyć to, co mówiłem o, że są istoty, które posiadają tylko trzy czakry. Nie da się równać do lepszego, da się równać tylko do gorszego. Wolny nie pobiegnie szybciej, ale zawsze można spowolnić szybkiego. I teraz, jeżeli mamy istoty, które posiadają tylko trzy czakry, one będą robiły absolutnie wszystko, żeby człowiek pozostał na tym poziomie, żeby dalej był żywił trzema energiami. Bardzo często spotykacie ludzi, którzy obniżają wibracje w sposób twoja wina. Tak jak w kościele, twoja wina. To jest twoja wina. Wstyd to już jest druga czakra. Wstydź się. Wstydź się Przez bardzo, bardzo wiele możliwości. Dlatego, że te istoty nie są w stanie czuć same, odczuwać miłości. Wydaje mi się, że każdy świat, który oni tworzą, ulega zagładzie, bo żeby świat przetrwał, jest jak w listach świętego Pawła, że jak u świętego Pawła bodajże, że wszystko, co stworzone bez miłości, zawsze obróci się w proch. Czym charakteryzują się te istoty również? Bardzo często czujesz, że ktoś pożąda od ciebie zazdrości, że ma więcej, że ma coś lepszego i nie musimy być lepsi od mistrza. Mamy tylko nad sobą pracować. A oni tym się jak gdyby żywili, że muszą być od ciebie nie tyle lepsi, co chcą, żebyś ty im czegoś zazdrościł, żeby czuli się lepsi. To jest dla nich po prostu bardzo, bardzo ważne. I warto jeszcze dodać to, że istoty te bardzo często nie są w stanie same nic wymyślić. Być może przez brak kontaktu z Bogiem, nie wiem. Potrafią tylko naśladować. To może akurat tyczyć się przedniej kory przedczołowej. I teraz jeżeli one nie są w stanie nic wymyślić, człowiek musi wymyślać za nich, bo człowiek ma światło. Jednak, niezależnie co człowiek wymyśli, oni uważają, że albo że byli tutaj pierwsi, niektórzy, że to oni stworzyli i człowiekowi zawsze to zabierają. I to wszystko będzie bardzo powiązane. System, który został stworzony, system pieniędzy, jest i powiązany absolutnie z energią. I teraz, i bardzo ważnym jest pamiętanie również o tym, że człowiek nie jest tylko istotą trójwymiarową, że nie musi się poruszać tylko na tym poziomie Wschód, zachód, północ, południe i tak dalej. Że jeszcze ten system czakralny możemy wznosić nasze wibracje, możemy poznawać Boga i o tym niby mamy zapomnieć. Mamy tylko dążyć do lepszego samochodu, żeby ktoś nam zazdrościł, że mamy ładną kobietę. Jednak i w ten sposób wydaje mi się również, że w tym pędzie zostajemy pozbawieni istotom zmiennokształtnym. Jest łatwo używać mimikry, że będziemy koncentrować się na danym punkcie. Nie będziemy widzieć, że po stworzeniu, po przybyciu gigantów na Ziemię, kiedy rasa ludzka została z nimi wymieszana, ich dzieci, kobiety były uczone malowania się i tak dalej. Nie, że ja mam coś przeciwko, bo nie, tylko że po prostu w ten sposób zapominamy, że nie najważniejsze jest to, jaki masz samochód, jak ładną masz dziewczynę i że nie do końca po to przybyliśmy. Bardzo często będziemy atakowani przez nich. Ludzie są atakowani. Atakowani najczęstszym sposobem jest wzbudzanie poczucia winy, że ty coś zrobiłeś, a oni nie, że cię atakują, a światło widzi wszystko. Nie, że oni cię atakują, tylko że po prostu oni czegoś cię chcą nauczyć. Gdyż przykładem tutaj fajnym jest koronawirus. W czasie koronawirusu bardzo, bardzo ładnie było to widać, że ten rządzi, kto świeci najjaśniej. Jakże wielu wtedy pojawiło się tych, którzy kazali chodzić w maskach, którzy kazali się szczepić, gdyż miało to być ich wielkie zwycięstwo, że oni świecili, oni szyli maski, oni uczyli, to oni rządzą światem materii. Jednak wydaje mi się, że nigdy nie będą w stanie się z niego wydostać. I dlatego też nie chcą, żeby człowiek się z niego wydostał. Człowiek Jest zmuszany do nienawiści, poczucia winy, właśnie w tym celu, żeby go zwolnić, żeby... I jeszcze co ciekawe, ten świat materii, tak jak mówi, jak jest kuszenie Jezusa na pustyni. Oddaj mi pokłon, a wszystko tu jest moje, a wszystkie te królestwa ci oddam. Ten świat materii jak najbardziej należy do szatana. I teraz jedyna droga, która wydaje mi się, że jest na opuszczenie tego świata, jest poprzez wyższe wibracje. Ale posiadając trzy czakry, nie możesz zwiększyć swoich wibracji. Możesz przez jakiś czas udawać. Dlatego jest, Panie, jak ich poznamy? Po owocach ich czynów. Wszystko, co robią, będzie nastawione. Tak jak koronawirus. Szyli maski nie po to, żeby pomagać drugim, tylko po to, żeby po skończeniu być bohaterami. Już na zawsze, żeby Morawiecki największym samolotem na świecie. To nie miało nic wspólnego z pomocą. 200 milionów masek, szczepionek za dużo. Każdy Polak miał przyjąć 10 dawek. I to wszystko nie było robione dla światła, z powodu światła i dla światła. Po owocach ich czynów zawsze ich poznacie. Zawsze będą się cieszyć, kiedy mogą tylko udawać dobroć, jednak w nich tego nie ma. I teraz, jeżeli człowiek w tej chwili jest wolny i nie musi tu z nimi pozostać, a oni mogą ten świat opuścić tylko poprzez człowieka. Świat, w którym wybudowali swoje królestwo. Królestwo bólu, znowu Hermes Trismegistos. Jak na górze, tak na dole. Zrobić sobie dobrze, innym źle. Jednak dwoistość polega na tym, że wszyscy jesteśmy połączeni. Bardzo pięknie o tym mówił Krishnamurti, że krzywdząc drugą osobę mentalnie, fizycznie, intelektualnie, krzywdzisz sam siebie, bo jesteśmy jednym. Dziękuję.